Słuchajcie, tu pasów nie ma i czasami kolizje niestety się zdarzają. Tu trzeba mieć na pewno silne ręce, ale też trzeba uważać, żeby nie chybotać za bardzo kajakiem. I proszę, pierwsza stłuczka, kolizja, policji nie wzywamy, obędzie się bez mandatu. Myślę, że sobie jakoś poradzą. Na pewno wiosłami po głowie i jadą dalej. Ciężko im oczywiście są jak najbliżej zakrętu, bo im dalej, tym wydłuża się czas. Ale już jeden kajak mija naszą wyspę, idą naszym okrętem. Skoro widzą tylko obserwatorzy, którzy stoją na mostku lub na wyspie, będą nam donosić, czy tam wszystko odbywa się fair. Zasady fair play dla wszystkich. I za chwilę na pewno wyłoni się już pierwsza osada za te trzcinki rolową, które będą tu skończone. Są, są. Teraz trochę zgrania, wiosła razem i myślę, że to im pomoże dobrnąć szybko do mety. Na pewno mają jakiś plan. Tym planem jest zwycięstwo. Czy czas będą mieli dobry? No, czują oddech na plecach, bo za nimi już kolejna osada, ale cisną do przodu. I trzecia osada też już się wyłoniła, także idą prawie że równo, niemniej jednak czas będzie różny. No i uwaga, doping dla tej naszej osady, która już wpływa do mety, gorący! Krzyczymy, bijemy brawa! Jeszcze szybciej, szybciej, czas jest ważny, nie zwalniamy. Fantastycznie, mamy już pierwszy. Ciśnijcie, kochani, ciśnijcie, nie zwalniajcie. Ważny jest czas. Skąd wiecie, jak pierwsza osada płynęła? Jeszcze, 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 do mety. Brawa! I ostatnia osada. Mocno, mocno, jeszcze, jeszcze, dajcie z siebie wszystko. Pyk. I